Do końca nikt nie przechodzi na emeryturę, bo większość jest związana z zawodem. Znam takich, którzy zerwali z medycyną całkowicie, ale większość przechodzi na emeryturę i gdzieś jeszcze pracuje. Ja jestem na emeryturze, pracuję na dyżurach i w poradni. Tak to mniej więcej wygląda. Trudno jest zresztą tak do końca zerwać z zawodem, bo no, lekarzem się jest pewnie przez całe życie. Każdy musi znaleźć jakąś indywidualną drogę do kontaktów z pacjentem. Są to relacje intymne. Często pacjent mówi rzeczy, które nikomu innemu, z których nikomu się nie zwierza, akurat zwierza się lekarzowi. No ja osobiście jako chirurg dziecięcy staram się, przede wszystkim mam szczęście, bo myślę, że kontakt z dziećmi jest bardzo dobrym kontaktem dla mnie i wprawdzie, żeby nie było tak dobrze, to jeszcze jest kontakt z iluś osobową rodziną, ale myślę, że no, znalazłem swój sposób jakby rozbawienie dziecka, rozmowa na luzie, to też zmienia troszeczkę relacje z całą rodziną, bo wtedy ta rozmowa staje się luźniejsza, jak dziecko się śmieje. Dwie rzeczy są najważniejsze. Ściśle określone prawa i obowiązki zarówno po stronie lekarza, czy w ogóle systemu, jak i po stronie pacjenta. U nas nie jest to ściśle doprecyzowane i z tego tytułu jest chyba największe zamieszanie w systemie. Ściśle zidentyfikowane, jeszcze raz powiem, prawa i obowiązki każdej strony. Jestem z Częstochowy, to najsłynniejszym lekarzem w Częstochowie był Biegański, w związku z czym on mówił, że nie może być dobrym lekarzem, kto nie jest dobrym człowiekiem. I myślę, że poniekąd jest to prawda, jeżeli ktoś nie ma w sobie pewnego zasobu dobra, to nie będzie dobrym lekarzem, bo zawsze prędzej czy później, mimo profesjonalizmu, pewne braki będą.